Cześć, z tej strony Patrick i zapraszam Was do mojej serii Mindfulness Basics. Pierwsze kroki z uważnością. Mindfulness, czyli ta świadomość, która wynika z tego, że skupiamy się na tym, co się dzieje tu i teraz. To również dotyczy nasze myśli, emocje, wrażenia, impulsy, wszystko, co się dzieje dookoła nas. W tej serii będziemy ćwiczyć podstawowe praktyki z uważności. Będziemy budzać naszą uwagę, będziemy się skupiać na nasze wrażenia i będziemy bardziej świadomi, co się dzieje w naszym ciele i dookoła nas. Dzięki praktyk uważności zyskasz lepszą uwagę, inteligencję emocjonalną, pamięć, spokój i mnóstwo innych rzeczy. Seria skierowana jest dla wszystkich. Dla początkujących lub dla osób, którzy już mają z tym doświadczenie, jeśli tylko chcą pozyskać nowe sposoby lub nowe podejścia, jak można te praktyki trenować. Jeżeli jesteś gotowy, z przyjemnością zostanę Twoim przewodnikiem w tej podróży.